Cześć, tak w ogóle zaczęłam nosić okulary. Dzisiaj ten oczekiwany unboxing. No i zaczynamy. Subskrybujcie i lajkujcie. A ja już otwieram. Okej, mamy 8 takich różnych. Patrzcie, tak to wygląda. Tak. I zacznijmy od numeru 7. Dwa tiktaki. Gdzie to? Jeden mi wpadł. O. Okej. Teraz numerek 3. Nie. Tak. Nie. Tak. Znowu. Numerek 5. Trudne do otwarcia. Karteczka. Karteczka z napisem takim. Numerek 4. Tiktaki, znowu nie jem ich teraz. Tiktaki w numerku 1. Tiktaki w numerku 22. Teraz karteczka w numerku 2. Tu jest napisane kocham cię. I ostatnie chyba. Ostatnie już. Boziu, myślałam, że porwałam karteczkę. Jesteś kochana. Takie ładne. Więc jeśli Wam się podobało, dawajcie superowe, unboxingowe, lajkowe łapeczki do góry i subskrybujcie. Pa!